Któż jak Bóg? La forza di guarigione, siła uzdrowienia. Takimi słowami Włosi określają kamienie z góry świętego Michała Archanioła. Mają do tego pełne prawo, dlatego że kiedy w siedemnastym wieku wybuchła epidemia, święty Michał Archanioł nakazał wzięcie kamieni do swoich domostw i modlitwę do niego, aby uchronić się przed chorobą. Także dzisiaj możemy te kamienie nabywać. Wielu ludzi świadczy o ich skuteczności. Co więcej, kamienie umieszczane są także w różańcach, tak jak tutaj. Jeżeli wierzysz w moc świętego Michała Archanioła i chciałbyś, żeby chronił Twój dom, to już dzisiaj zamów kamień świętego Michała Archanioła na stronie k j b dwadzieścia cztery kropka p l w zakładce sklep. Któż jak Bóg?